Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Marcin Podlacki, kłaniam się nisko i zapraszam na popołudniowy program giełdowy. Zamknięcie GPW godzina 16:40 na zegarze. Jesteśmy oczywiście na żywo. Tutaj też taka informacja, bo jeden z widzów pytał na żywo na antenie Comparic Rynki na YouTubie, bo jeden z widzów ogląda nas regularnie na stronie telewizjabiznesowa.pl i rano zaciekawiło go to, co na tym czacie rzeczywiście czasem piszecie i właśnie też chciał dołączyć i pytał, gdzie ewentualnie te wiadomości z czatu można poczytać, więc oczywiście go tutaj przekierowałem, więc być może z nami tutaj jest. Drodzy widzowie, dobra sesja na giełdzie papierów wartościowych, w tle informacje polityczne, informacje, które pobudzają pewne spółki z naszej giełdy papierów wartościowych. Nie mówię tutaj o wyborach prezydenckich, bardziej mówię o pewnych obietnicach w kontekście atomu, w kontekście też CPK. Inwestorzy dzisiaj zrobili olbrzymią pomyłkę. To pewnie też w ramach jakiegoś krótkiego materiału wrzucę na kanał, bo zdecydowali się na zakupy nie tej spółki, którą ostatecznie mogliby kupić w ramach zapowiedzi premiera. No tylko że problem jest taki, że właśnie ta spółka, którą mogliby kupić, już na giełdzie notowana nie jest. No a inwestorzy wybrali firmę, która ma więcej wspólnego jednak ze zbożem, a niekoniecznie z rurami stalowymi. No i tam wzrost kilkunastoprocentowy został zgaszony. Chodzi o spółkę Ferrum, ale to jeszcze sobie będziemy analizować. Duża umowa Polimexu, gdzie jest spółka konsorcjantem. Kurs pokonał, drodzy widzowie, poziom 5,50, a więc już ten zakres bezpieczny, że tak powiem, został w pełni zrealizowany, o którym Wam w ostatnim czasie mówiłem, bo właśnie przy 5,50 mamy ten istotny punkt oporowy. No i wspina się dalej, tylko dzisiaj 7% wzrostu, wczoraj było 20%, więc Polimex naprawdę bardzo mocny, ale o tym jeszcze sobie powiemy. Na razie szybko patrzymy na indeks wig20, tutaj 0,9 na plusie, 2,815 mniej więcej na kursie. Do tego mBank, Pepco, PKO BP czy PKO dzisiaj mocne, to banki dzisiaj pomogły indeksowi wig20. Od rana dosyć słabo KGHM, minus 1%, LPP i Kruk też delikatnie pod kreską, aczkolwiek Kruk wczoraj zaliczył mocny 5% wzrost, więc dzisiaj ta korekta już aż takiego dużego znaczenia nie robi. Intersport plus 40%, FMG 20%, Digitree też 20%, Mostostal Warszawa 14, prawie 15% wzrostu. Wydaje się, że Mostostale to może być ten kierunek, drodzy widzowie, przepływu kapitału, chociaż w zasadzie ten kapitał już płynie. Ja tylko przypomnę, to dla widzów, którzy oglądają regularnie, pewnie jest no właśnie jakby stwierdzenie tego, co już słyszeliście, ale dla osób, które są tutaj nowe, to będzie zachęta do tego, żeby programy oglądać regularnie. Wspominałem Wam o tym, że Jest kilka różnych ciekawych tematów, które mogą rozpędzić polski sektor budowlany, ale nie stawiałbym w pierwszej kolejności może na Budimex, a na mniejsze spółki z tego sektora, bo dla nich te konkretne umowy, konkretne właśnie przetargi będą dużo bardziej znaczące niż dla Budimexu. Taka ciekawostka, mam nadzieję, że dobrze zapamiętałem, ale rozmawiając z przedstawicielem też finansów, że tak powiem, Budimexu, Budimex uznaje istotny kontrakt, czyli taki, którym się chce podzielić publicznie w ramach SP, w sytuacji, w której jego wartość przekracza 200 milionów złotych. A wyobraźmy sobie szereg mniejszych spółek z sektora, dla których 200 milionów złotych w umowie to może być wręcz game changer, jeżeli chodzi o postrzeganie kursu akcji. Dlatego właśnie wspominałem o tym, żeby też patrzeć na te mniejsze spółki sektora budowlanego. Mówiliśmy o Polimexie, bo Sosal Warszawa też mocna, ale mamy też inne spółki, które również w ostatnim czasie wcale słabo sobie tutaj nie radzą. Jeżeli chodzi o pozostałe indeksy w mWIG-u, świetny Benefit Systems, kurs wraca w okolice 3400, do ATH jeszcze kilku procent brakuje. Nieźle Selvita, Grupa Pracuj, o której rano mówiliśmy, czy Asseco Poland, GPW plus 1%, prawie 52 zł na kursie i tutaj kurs systematycznie idzie w górę. Zawodzą akcje wirtualnej, 7% spadku, Mobruk, Develia, Rainbow również nieco słabiej. Jeżeli chodzi jeszcze o GPW, póki pamiętam, przy okazji konferencji Wall Street w Karpaczu jako telewizja biznesowa nagraliśmy materiał, czy nagraliśmy, to jest dużo powiedziane, ja go nie nagrywałem, ale byłem świadkiem, że tak powiem, naocznym z panem prezesem Giełdy Papierów Wartościowych i ten materiał pewnie niebawem się i w telewizji biznesowej, i na kanałach YouTube'owych pojawi, więc będziecie mogli sobie też to sprawdzić. A żeby Wam pokazać, jaką siłę ma nasza telewizja biznesowa, to jest, ten oczywiście program to jest jeden z elementów, ale tego jest znacznie więcej, to chciałem Wam przypomnieć, że no, na konferencji był obecny prezes CCC pan Miłek i że pan Miłek nagrał materiał w zasadzie taki z komentarzem, dłuższy podcast tylko i wyłącznie z naszą telewizją, po czym wsiadł do helikoptera i wrócił do siedziby firmy. Także mamy siłę, mamy moc, a to wszystko oczywiście dzięki Wam, bo chętnie oglądacie nasze materiały. Witam na czacie, jest z nami Ashton Mariusz, jest też z nami Adam, Dariusz, Michał, Leszek, Konrad, dołączył Przemysław, Zdzisław, Darek Słodowy i pozostałe osoby. Dziękuję za Wasze komentarze. Tutaj Leszek z Ashtonem dyskutują, byk z niedźwiedziem cały czas. Ashton, musisz sobie wrzucić niedźwiedzia no, do miniaturki, a nie to takie A niebieskie, A w niebieskim kółeczku, bo Leszek ma byka, to tutaj dla kontry niedźwiedzia musisz wrzucić, bo widzę, że na przykład Dariusz ma jeszcze rybkę, to jeszcze ktoś musiałby sobie wrzucić rekina i byśmy mieli tutaj cały zwierzogród na czacie, wszystkie te zwierzęta główne, które nam się właśnie z rynkami kojarzą. Darek pisze, że Polimex pokazuje mocno. Tak, zdecydowanie Polimex dzisiaj, drodzy widzowie, 8% wzrostu, 5,65 było już 5,75 wzrost około 10, ponad nawet no, blisko 10%, świetnie to tutaj wygląda, ale akurat z tego indeksu najlepiej radzą sobie Kogeneracja, Mel System czy kontynuujące wzrosty CI Games. Patrzcie na spółki gamingowe, bo tutaj rzeczywiście ten kapitał się zaczyna pojawiać. Od CD Projektu się rozpoczęło, a teraz inne spółki również zyskują, jak choćby CI Games, czy choćby Ten Square Games, o tej spółce też ostatnio mówiliśmy. Słabiej Pure Biologics, Rank Progress, Oponeo.pl czy AC Autogaz. Jeżeli chodzi o pozostałe podmioty, tu z kolei mamy plus 4 Rafako, plus 9 Ełko, czy 15% na Mocno Stalu Warszawa. No ale jest też taka spółka jak Ferrum przez 2E, która zyskuje 1%. No i ktoś widząc ten 1% wzrostu mógłby powiedzieć, no coś tam jest, ale nic specjalnego, ale jak sobie wrzucimy wykres tej sesji na akcji Ferrum, to tak patrzymy, patrzymy, dzisiaj rano kurs na minusie w okolicach 10,50, a tu nagle szczyt 12,7, to jest od dołka ponad 20, czy tam około 20% wzrostu, cały wzrost przygaszony. No i drodzy widzowie, jak sobie wejdziemy na przykład na jeden z popularnych portali, taki jak bankier.pl, to możemy przeczytać o zamieszaniu na giełdzie. Po komunikacie premiera Tuska atomowe wzrosty, ale nie tej spółki. Wybór przez polskie elektrownie jądrowe 6 polskich firm, które mają dostarczać komponenty do budowy reaktora jądrowego, spowodował niemałe zawieszanie na GPW. Inwestorzy podnieśli mocno kurs Ferrum przez 2E, zajmującego się silosami zbożowymi, chociaż przekaz dotyczył spółki Ferrum przez 2R, czyli to chodziło o producenta rur stalowych wykorzystywanych w energetyce, którego na GPW już nie ma. No i oczywiście jak inwestorzy ogarnęli, że to nie ta spółka, to kurs szybko wrócił do punktu bazowego. Można, czasem takie pomyłki się zdarzają. Oczywiście to jest taka pomyłka na miarę naszego polskiego podwórka, bo obroty na poziomie 200 tysięcy złotych, więc nic specjalnego, ale mimo wszystko jest to taki temat dosyć ciekawy, dosyć interesujący. I jeszcze druga sprawa, bo tak jak się w sumie spodziewaliśmy, ja Wam też to w weekendowym materiale mówiłem, że ostatni dzień przed wyborami, więc pewnie obietnic wyborczych trochę się tutaj pojawi. No i mamy, rusza postępowanie na generalnego wykonawcę terminala pasażerskiego CPK. I tutaj mowa o tym, że we wtorek dzisiaj rozpocznie się postępowanie na wykonawcę. I tutaj środki na budowę CPK mają trafić głównie do polskich firm, informuje dziennikarzy premier Donald Tusk. A więc niby zasypane, niby nie będzie CPK, bo to na przykład dla naszych zachodnich sąsiadów byłby problem, bo jakby odciążyłby nieco ich lotniska i więcej tego ruchu turystycznego byłoby właśnie w naszym kraju. Też wiele przesiadek byłoby w naszym kraju i ci, którzy latają nie 1500 km, ale 8000 km częściej przesiadaliby się na przykład w Polsce, więc trochę by tego ruchu mniej było na lotniskach i przy całej infrastrukturze w okolicach, a wiecie, niektórzy jak się przesiadają, to w ogóle sobie robią na przykład dzień w danym kraju, przeżywają.
Więc już nie w Niemczech częściowo, a w Polsce, no ale wiecie, no, na ten moment oczywiście zawsze każdy może powiedzieć, że tak samo jak z elektrownią atomową, tak samo z CPK, nic się nie wydarzy, nie będą te inwestycje podjęte, tak samo jak na przykład powiecie właśnie w kontekście elektrowni atomowej, no a ja na przykład mogę powiedzieć, że taki Budimex już ma pewne rzeczy gdzieś tam zaplanowane. Jest też spółka Mostostal Kraków, która też pewne rzeczy będzie wykonywać związane właśnie z samą elektrownią, w których się specjalizuje. Sam Budimex też ma odpowiednio przygotowaną infrastrukturę do pewnych ruchów. No ale wiecie, ja tutaj w tym przypadku po prostu śledzę retorykę w mediach i uważam, że nic się tutaj nie zmienia. Zresztą to nie jest tak, że ja, Piotrek pisze, że powtarzam obietnice wyborcze. Nie, ja powtarzam to, co sam już jakiś czas temu powiedziałem. U mnie na kanale pojawiały się materiały i o CPK, i o elektrowni atomowej w Polsce, gdzie też byli zapraszani eksperci, którzy też ten temat tutaj właśnie, że tak powiem, analizowali. I tutaj pisze na przykład Mieczysław, niech pokażą umowy. Mieczysławie, w porządku, będziemy czekać na wszystkie informacje. Natomiast, żeby była jasność, że jeżeli teraz tak piszesz, niech pokażą umowy, to jak te umowy będą pokazane, to mam nadzieję, że napiszesz, przyjdziesz i napiszesz na czacie, że okej, przepraszam, wątpiłem, umowy pokazane, więc już teraz wszystko jest jasne i działamy, idziemy do przodu, rozwijamy naszą piękną Polskę. Więc wiecie, bo ja liczę na to, że osoby, które właśnie tak szukają, to tak też będą mówić. Co tu jeszcze chciałem Wam powiedzieć? No na przykład kwestia tego, co za granicą, bo dzisiaj ten wzrost na naszej polskiej giełdzie, no jak zobaczyliście, to dla niektórych mógł wyglądać dobrze, ale jak zobaczymy szerzej, w Stanach Zjednoczonych 1,6 na plusie, Nasdaq 2% zyskuje, 1,6 S&P, 2% zyskuje Nasdaq, DAX 1% na plusie dzisiaj, DAX wchodzi na swój all-time high, na historyczny szczyt notowań, więc to jest sesja mocnych wzrostów na świecie, to nie jest sesja wzrostów tylko na naszym warszawskim parkiecie, ale my oczywiście się cieszymy, bo udało się pokonać indeksowi zrzeszającemu 20 spółek z najwyższą kapitalizacją poziom 2800 punktów, co jest oczywiście świetną informacją i tak jak powiedziałem, no tutaj szanse na umocnienie dalsze są żywe. 2800 pokonane, mamy blisko 20 punktów zapasu, no i droga na szczyt wydaje się, że jest coraz bardziej widoczna i tutaj jesteśmy na dobrym torze, żeby rzeczywiście się gdzieś tam pewnie jeszcze zbliżyć. Zobaczmy na kilka, albo dobrze, zanim jeszcze kilka spółek, to parę ogłoszeń. Po pierwsze, konferencja Sell in May jutro i pojutrze konferencja online'owa. Zachęcam Was do zapisów. Link zaraz na czacie się tutaj powinien pojawić z zapisami. Ten link jest też oczywiście wklejony na mojej grupie na Facebooku. Dostęp tylko dla osób zapisanych. Konferencja na żywo. Otrzymacie certyfikaty, specjalne certyfikaty, które trzeba gromadzić, bo jak zgromadzicie z takich kilku naszych konferencji, te certyfikaty, to dodatkowo będziecie mogli się zgłosić po odbiór pewnych ciekawych rzeczy. To wszystko niebawem będzie zakomunikowane, co otrzymacie. Możecie zadawać pytania, długie debaty. Ja jutro na przykład będę o 17:30 dla Was prowadził debatę na żywo, gdzie będzie Albert Rokicki, gdzie będzie pan Piotr Kuczyński, gdzie będzie Mateusz Mucha, więc będzie spojrzenie i z punktu widzenia giełdowego, i z punktu widzenia analitycznego, i z punktu widzenia też osoby, która zna się jak mało kto w tym kraju na ETF-ach, czyli na produktach koszykowych, dających ekspozycji na nasze polskie indeksy, co też Wam może pewne rzeczy rozjaśnić, na przykład pokazać, jak inwestować, jeżeli nie macie czasu, a chcielibyście mieć ekspozycję na przykład na cały sektor, więc to wszystko, drodzy widzowie, będzie dla Was jutro 17:30, ale oczywiście też dzień później będzie, drodzy widzowie, też kolejna debata, tam już bardziej skierowana ku rynkom globalnym. Ja z kolei biorę na swoje barki ten temat związany z giełdą papierów wartościowych w Warszawie. Diego pisze: Marcin, serdecznie dziękuję za czapeczkę z wygranego konkursu, chyba pora odwiedzić ten sklep częściej. Drogi Diego, jak najbardziej możesz wpadać. Mam nadzieję, że już większość z Was pootrzymywała, albo być może wszyscy granty z różnych konkursów, które organizuję. Natomiast jeżeli ktoś jeszcze czegoś nie dostał, ktoś na coś czeka, o czymś zapomniałem, tak jak mówiłem rano, to proszę napiszcie, bo chciałbym już z wszystkiego zejść, bo czasem gdzieś coś tam się zapodzieje. Więc dawajcie proszę znać, jeżeli coś gdzieś tam jeszcze zalega, bo to nie jest tak, że ja nie chcę, tylko zdarza się, że po prostu o czymś zapomniałem, no ale to też jest ludzka rzecz, wiecie, ja nie jestem instytucją, która zajmuje się rozsyłaniem grantów, czy czapeczek, czy koszulek, tylko my rozmawiamy o giełdzie, to jest pewnego rodzaju dodatek, więc może tak to działać. Łukasz pisze, wszystkie rzeczy wysłane w zeszły piątek. No być może tak, ale mi bardziej chodzi o to, nawet nie co tutaj do Łukasza przekazywałem te rzeczy, które Łukasz przygotował i rozsyłał, tylko o rzeczy, gdzie na przykład ktoś wysłał mi wiadomość, gdzieś ja jej nie zauważyłem i nie przesłałem Łukaszowi danych do wysyłki, więc też na to zwróćcie uwagę. Dzisiaj, drodzy widzowie, chwilę po 17:00, zapraszam Was na program 17:15, zaczniemy AI w medycynie, będzie trochę o sektorze medycznym, o urzędach, o regulacjach, o pewnych problemach, z którymi się zmagamy, o rynku nowych produktów, rozwiązań aptecznym, o tym, jak wyglądają wizyty u lekarzy, dlaczego to tyle trwa i dlaczego lekarz zamiast się zajmować pacjentami, to spędza cały dzień z głową w komputerze, jakie rozwiązania przygotowuje jedna ze spółek z parkietu Małej Giełdy newconnect, ale przede wszystkim właśnie o rynku opowie nam ekspert Jarosław Kaim, więc już teraz Was zachęcam, zapraszam. Program, czy rozmowa, czy wywiad będzie na żywo, 17:15, start, zapraszam na mój kanał Marcin Podlacki, myślnik obserwuj, inwestuj, zarabiaj, będziecie tam przekierowani. A tymczasem patrzmy, Petrus pisze, pisałem na Messengerze 0 odzewu. No to już nawet mogę sprawdzić, Petrus. Jaki tutaj masz nick, albo jak Cię mogę znaleźć? Nawet Ci teraz na żywo mogę sprawdzić, czy taką wiadomość otrzymałem i czy w ogóle tę wiadomość odczytałem, bo to jest dosyć istotna kwestia.
Moment, moment, moment. Drogi Petrus, napisz proszę, bo odzew będzie w tej sekundzie, nawet będzie odzew. Właśnie dlatego proszę o to, bo chcę to wszystko podziałać. Jak Ciebie ewentualnie znajdę, albo czy mógłbyś teraz, w tym momencie wysłać wiadomość? Dobra. Czy Piotr P. to ty, drogi Petrus? Bo jeżeli tak, o, jest wiadomość, czyli to ty. Wiesz, gdzie znalazłem wiadomość? W folderze spam. Taka ciekawostka. Bo teraz właśnie sobie kliknąłem. Tak jest, dobra, zgadza się. Łapkę w górę klikam, piszę cześć i załatwione. Dobra, no to po programie, czekaj, jeszcze zobaczę, czy tutaj wysłałeś rzeczy. Nie wysłałeś. To od razu, drogi widzu, proszę wyślij kod paczkomatu, adres mailowy, numer telefonu, a ja podeślę te dane do Łukasza, będziemy działać. Także dobrze, że przypomniałeś, zresztą po to właśnie był ten program, żeby z takiej zaległości poschodzić. Okej, świetnie. Jutro wyniki Nvidia, tak, po sesji będziemy wyniki obserwować. Piszecie o spółkach i na przykład gdzie się zatrzyma XTPL, pisze tutaj jeden z widzów. Wrzućmy sobie na tapet, jak wygląda sytuacja. No obecnie jesteśmy bardzo blisko ciekawej strefy wsparcia, bo tu gdzieś te okolice poniżej 100 zł, 80-90 zł były sprawdzane. Do tej pory właśnie ta strefa, może nieco szersza, właśnie między 80 a 100, była takim ciekawym punktem akumulacyjnym. Mogę nawet to nieco tutaj rozszerzyć. O, to jest właśnie ta strefa, do której teraz kurs wchodzi i rozpiętość to około 20%. No bo ilekroć gdzieś tutaj zjeżdżaliśmy, no to kurs był wyciągany. I po jakimś takim mocniejszym spadku, bo to były, wiecie, spadki, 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 po czym mocniejsze szarpnięcie w dół i to był sygnał odbicia przy niskim RSI, które schodziło wtedy w okolice 20 punktów. Teraz jeszcze tego szarpnięcia w dół nie mieliśmy, RSI jeszcze do 20 punktów nie zeszło, ale no kto wie, czy gdzieś tutaj przy 80 zł, gdzie mamy też dolne ograniczenie tego kanału wsparcia, nie będzie to ciekawe miejsce, żeby się ewentualnie ustawić technicznie, pomyśleć o próbie szukania odbicia. No niemniej to wcale nie jest tak, że to wyłamanie 100 zł i ta ostatnia postawa akcji to już jest miejsce świetne, idealne zakupu, bo jeszcze takiego otrząśnięcia się z kapitału, jeszcze takiego wycięcia stop lossów tutaj właściwego nie było, a kurs jest dosyć, dosyć słaby, choć w zasadzie, co by nie mówić, to w tym ruchu spadkowym my się utrzymujemy od lipca 2023 roku, czyli od 2 lat, no i w tym czasie kurs zjechał o ponad 50%. Czyżby w piątek konferencja ministra finansów w reformach podatku Belki? Chyba ma być, tak, chyba do końca maja, jak pamiętam, co się miało pojawić, ale akurat to mnie specjalnie nie rusza, o tak wam mogę powiedzieć, bo już tyle było tych zapowiedzi co do podatku Belki, że ja akurat w tym temacie, no to już jestem po stronie tych, którzy mówią o obietnicach niespełnionych, no że obietnice są, a realnych działań nie ma, więc teraz też nie zakładam, że coś tam się po drodze ma wydarzyć. Więc akurat widzicie, no tutaj już nauczony doświadczeniem, tak wam mówię, jak wam mówię, a w kontekście innych kwestii, no żeby Marcin się przekonał, to dopiero musi mieć konkretne sygnały, których na razie jeszcze nie ma.
Ja ostatnio zakupiłem dwie koszulki Bygi Miś w ramkę i na ścianę. Będą czekać na podpis Marcina. O proszę, Sopelos, to mogłeś mówić, to byśmy to jakoś podziałali, może bym się z Łukaszem spotkał i podpisał ci jakimś białym markerem, a jak swoją drogą będziesz miał już to gdzieś ewentualnie przygotowane, powieszone, to zrób zdjęcie, wyślij na grupę, bardzo chętnie zobaczę. Co tu jeszcze piszecie? Można prosić o analizę Boryszewa. Możemy jak najbardziej wrzucić. Boryszew. Dawno w spółce nie było, bo i ten kapitał ostatnimi czasy się tutaj troszeczkę wymiksował w kierunku innych walorów. Po tych spekulacyjnych, mocnych ruchach wzrostowych sytuacja się ustabilizowała. Kurs w zasadzie przez cały maj rusza się w takim wąskim już kanale między 6 a 6,60. Dzisiaj słabsza sesja, 4% spadek, ale dzisiaj chyba też, a dobrze, okej, było odcięcie dywidendy 35 groszy, więc realnie to spadku nie ma. To jest po prostu dywidenda odcięta od kursu 35 groszy. No i zobaczymy, co dalej. Ja uważam, że tutaj możemy spodziewać się czegoś więcej, jakichś mocniejszych ruchów dopiero jak pojawi się większy wolumen, bo na razie no jest cisza i spokój. Po 100 tysięcy akcji, to jest po pół miliona, 600 tysięcy akcji, to nie jest wystarczająco dużo, żeby coś więcej miało się tutaj wydarzyć, ale 6 zł to jest ten poziom, który musi być broniony. Rozmienienie 6 zł może być bardzo problematyczne dla kursu, więc na to bym zwrócił uwagę. Patrzcie na ten poziom 6 zł. Polimex, no to patrzmy na Polimex Mostostal, świetnie to, drodzy widzowie, wygląda. 5,50 to jest ten ważny pułap, który pokonaliśmy. Kolejny to okolica 6,50. Nie chce mi się wierzyć, że w ramach tego impulsu wzrostowego do 6,50 dojdziemy. Oczywiście mówię w ramach tego impulsu wzrostowego, bo sumarycznie to jest tyle dobrych newsów i jakby zainteresowanie walorami, że spokojnie do 6,50 możemy dojść. Ja mam na myśli tutaj ten szczyt, który był na walorach w lipcu 2023 roku, wtedy po informacji o olbrzymiej umowie z Orlenem. Natomiast tylko na chwilę tam byliśmy. No i Polimex wraca, drodzy widzowie, cierpliwi zostali wynagrodzeni. No i teraz czekamy oczywiście na jakąś pewnie pierwszą realizację zysku. BRS już wysoko, w okolicach 77 punktów, natomiast dzisiaj jeszcze kolejne newsy pomogły spółce. Być może gdyby nie te newsy, to wcale by tak łatwo nie było, bo rano byliśmy świadkami korekty, ale na razie jest tutaj bardzo dobrze. MSZ wrzućmy na wykres. Nie, przepraszam, nie MSZ, MSW miało być, czyli Mostostal Warszawa, o którym to pisze Robson, bo dzisiaj rzeczywiście świetna sesja, 15% wzrostu. To też może być jak najbardziej beneficjent, to też może być spółka, która w ramach tych najbliższych inwestycji sektora budowlanego będzie korzystać. Jesteśmy w strefie oporowej, tu w okolicach 8,59 zł, ale wydaje się, że jak kurs się tutaj rozpędzi, to to co najlepsze może być jeszcze przed nami, bo ta strefa 8-9 zł to jest taka strefa, żeby zachęcić kapitał, przekonać inwestorów. Przy utrzymaniu wyższych wolumenów to już kto wie, czy nawet gdzieś tam rejony 14-15 zł, poziomy sprzed blisko 10 lat nie będą tutaj ciekawe, interesujące dla rynku.
Dariusz pisze, utraciłem YouTube Premium, a nic nie robiłem, teraz chcę odnowić, widzę, że była podwyżka, też tak mieliście. To tak, Dariuszu, mogłeś utracić, bo pojawiły się takie komunikaty jakiś czas temu, ja przynajmniej tak dostałem, gdzie musiałeś zezwolić na to, żeby płacić więcej za YouTube Premium, bo było chyba 25 zł, a teraz jest podwyżka na 30. I jeżeli tej zgody nie wyraziłeś, to YouTube ci z automatu pieniędzy nie pobrał, bo ja na przykład mając subskrypcję, no w sensie każdy, kto ma subskrypcję, no to wie, że tam co miesiąc YouTube pobierał te chyba 24,99 czy ileś tam, a teraz jest chyba 29,99, jak pamiętam. Jeżeli nie wyraziłeś zgody, to musisz ręcznie sobie to ponownie aktywować, żeby działało. Piotr, można prosić o opinię Wieltona. Tu opinia jest w mojej opinii prosta, dlatego że Wielton testuje okolice 6 zł, raport był kiepski, ale też o rynku już dużo mówiliśmy, a mówię, że analiza jest prosta, dlatego że tu potrzeba newsów. Tu widać, że kapitał bez newsów sobie nie poradzi, nie wiadomo jak dobrze, nie będzie, wiecie, skakał na nie wiadomo jak wysokie niebotyczne poziomy. Ostatnio trochę tych newsów było związanych między innymi z Wielton Defense i tak dalej, i tak dalej. Teraz temat tych spółek obronnych troszeczkę ucichły, więc i same notowania troszeczkę przygaszone. Lubawa, Zremb, Wielton też między innymi jako też jeden z beneficjentów, bo wiecie, dla Wieltona właśnie te perspektywy krótkoterminowe właśnie były omawiane przede wszystkim z punktu widzenia na tą ekspozycję na obronność. Jak się pojawi news, to w chwilę pewnie wrócimy pod te 7 zł. Na razie kurs w ciekawym miejscu na wykresie 6,620, ta okolica między 200 a 50 ważne dosyć wsparcie. Natomiast na razie nawet mimo tej korekty ten ruch wzrostowy, którego jesteśmy świadkami, nie został zaburzony, a kurs wrócił w rejony obszaru konsolidacji, który mieliśmy jeszcze w końcówce stycznia tego roku. Tak to tutaj wygląda. No to trzymam Polimex, choć kusi, bo spory udział w portfelu. Motolox, jak masz spory udział w portfelu jakiejkolwiek innej spółki, jeżeli to jest zbyt duży udział i już jakieś emocje się niepotrzebne pojawiają, to zawsze możesz sobie część pakietu skeszować, na przykład 20% akcji i od razu to będzie lepiej wyglądać. Jeżeli tych pieniędzy będzie trochę mniej, będziesz miał na jakieś inne ruchy, albo możesz sobie coś ładnego kupić, żeby samemu sobie pogratulować właśnie dobrej, udanej inwestycji. Ja na przykład teraz już tego nie robię, ale dawniej, jak sam sobie chciałem pogratulować czegoś, co dobrze w życiu zrobiłem, czy jakiejś inwestycji, czy na przykład jak ciężki tydzień ukończyłem z realizacją 110% założonych zadań, to na przykład lubiłem sobie jakiegoś kebaba zjeść, czy pozwolić na jakieś inne jeszcze niezdrowe ustępstwa, ale teraz staram się tego ograniczać, ale równie dobrze można, oczywiście to jest, wiecie, to jest jakaś tam mała rzecz, no ale dla kogoś, kto, wiecie, ogranicza, to jedno takie ustępstwo myślę, że problemem nie jest. Chodor pisze, żeby kupić sobie Ferrari. No ale wiesz, jak Chodorze jest, no. Z twoim budżetem inwestycyjnym to ty po jednej dniówce możesz sobie kupić Ferrari, a wiecie, no bo to też tak niektórzy mówią, pokaż statement, no u mnie w moim przypadku, wiecie, jak porealizuję wszystkie zyski z 10 lat, no to jest szansa, że jak dołożę te 10 zł, to uda się kebab kupić. A tak jak pisze Diego, kebab lepszy, bo Ferrari trzeba jeszcze utrzymać. No to jest akurat prawda. Marcin, mam tak samo kebab, dobry pomysł kraftowy, ale to mówię w formie oczywiście nagradzania się, wiecie, za coś, a nie tak, żeby się tym żywić. Marcin, Trupownika Nvidia kurs poleci w górę. Piotrze, nagrywałem materiał, wczoraj taki webinar, gdzie o Nvidia mówiłem i nie do końca jestem takiego zdania, jestem zdania przeciwnego. Kurs musiałby, te wyniki musiałyby znacząco pobić konsensus, bo w przeciwnym przypadku może być wręcz, powiedziałbym, że odwrotnie, czyli wcale nie w górę, a może właśnie realizacja zysków. Tutaj trzeba być uważnym. Dobrze, bo tutaj widzę, że już niepotrzebnie o tym kebabie mówiłem, widząc, co piszecie na czacie, ale to umówmy się, drodzy widzowie, że tutaj ekspertem z dziedziny gastronomii jest Hodor, który można powiedzieć, że lodówkę ma przy sobie z przodu, że tak powiem, tutaj, wiecie, tu. Także on Wam o wszystkim tutaj zaraz powie. A ja tymczasem już zostawiam gastronomię i patrzę na rynki. Dzisiaj 0,8 na plusie indeks WIG 22, 814 na kursie. W końcówce sesji nic specjalnie się tutaj nie wydarzyło. Obroty wzrosły około 200 milionów złotych. Utrzymaliśmy ten wzrost w okolicach właśnie poziomu 0,8%. mBank, Pepco, PKO BP to najmocniejsze spółki. Dzisiaj z blisko 2% wzrostem pod kreską 4 podmioty. Kruk, Żabka, LPP minimalnie 1,2 mocniej, KGH minus 1,14%. Intersport, FMG, Digitree najmocniejsze na szerokim rynku, najsłabsze CC Energy, Cloud i Wirtualna. Dzisiaj najwyższe obroty na Orlenie to jest ćwierć miliarda złotych. Jeżeli chodzi o spółki z mWIG-u, świetny Benefit, który wraca pod 3400, Selvita, Grupa Pracy, Asseco Poland w czołówce, wysokie obroty na Banku Millennium, 1,3% na plusie, XTB dzisiaj kosmetyka, ale się cieszymy, bo wcale początek sesji taki dobry nie był, dzisiaj 82,30 nawet testowaliśmy, był to spadek blisko 1%, ostatecznie plus 0,1, więc całkiem ok. Wirtualna aż 8% spadku, słaby też Mobru, który wyłamuje okolice 270 zł. Słabiej też Develia czy Polenergia, które traciły ponad 2% w SWIG-u, Kogeneracja ML System, Cigi, Polimex, najmocniejsze tutaj te spółki liderzy naprawdę, naprawdę bardzo, ale to bardzo mocni. Tu jeszcze jest Ferro, ciekawe czy znowu tej spółki sobie inwestorzy troszeczkę nie pomylili, są, o której była przed momentem mowa. Po drugiej stronie Pure, Rank Progress czy Oponeo, a najwyższe obroty zdecydowanie na Polimexie 23 miliony złotych, wczoraj też było chyba ponad 20, to jest niesamowita sprawa, drodzy widzowie, widać, że kapitał w tę spółkę inwestuje, inwestuje na całego, bo był taki czas, że średni obrot, nawet jak te wzrosty się pojawiały, to był milion, półtora miliona złotych na sesję, a tutaj druga sesja z rzędu po 20 milionów, a więc poziom naprawdę wysoki. Diagnostyka minus 0,6, 170 na kursie, gdzie kogeneracja też wysoko w czołówce. Jeżeli chodzi o pozostałe spółki, no to wyróżniamy Rafako, Ełko czy Mostostal Warszawa. Natomiast jeżeli chodzi o te spółki po drugiej stronie CEZ, Marvipol, Answear czy choćby jeszcze ECB SA. I to jest, drodzy widzowie, Będzin. Po zmianie nazwy ECB SA to jest dawny Będzin, ECB, czyli to poniekąd elektrociepłownia Będzin, ale to już jest ECB po tej zmianie, żebyście tutaj nie pomylili sobie, że to jest jakaś inna spółka. I jeszcze newconnect, zobaczcie te kosmiczne obroty na akcjach PGM SA, tu 3% spadek od szczytu, ponad 10% zjazdu, ale 18,5 miliona złotych, bardzo wysoko, świetna sesja dla Techrobot, Milton SX czy Thermo to Power, spadki na akcjach Milisystem, MPay, Sandrangon czy Hortico, a tu jeszcze mniejsze spółki też z mocnymi wzrostami, ale to o niej się nie będziemy mówić, bo nie ma aż tak dużo czasu. MedTech 27 na plusie, dzisiaj o MedTechu będę mówił, bo przypominam, że już za chwilę zapraszam na rozmowę na żywo u mnie na kanale, będziecie przekierowani. AI w medycynie. Ciekawy podmiot, ciekawe też produkty i ciekawe już tutaj nawiązałem nić porozumienia na Jarosławem. Wstępnie sobie omówiliśmy też ten temat polskiego rynku medycznego, bo spytałem, o co mogę pytać, a pan Jarosław powiedział, o co pan chce, o wszystkim będę mógł opowiedzieć. Także myślę, że może ta rozmowa Was tutaj bardzo, ale to bardzo zaciekawić. I przy okazji jeszcze zapraszam do zapisów na konferencję Sell in May. Link za moment tutaj poproszę realizatora, żeby kilka razy wkleił na czacie. Jest też na grupie facebookowej. Konferencja jutro, więc jeszcze czas jutro będzie na zapis. A tymczasem zapraszam Was na rozmowę. Ja szybko uciekam po marynarkę, po coś do picia i słyszymy się już niebawem. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.